Tak, tak, będziemy zaczynać, tak. Łączcie mnie z korespondentem natychmiast. Jesteście już tak, dobra, możemy. Dzień dobry, szanowni państwo, tu Radio Wolna od Polski Europa. Za chwileczkę podamy wiadomości z ostatniej chwili. Dzień dobry, TVP podała informację rosyjskiej telewizji, że w Stanach sfałszowano wybory. Cały demokratyczny świat, od Nigerii po Chiny, patrzy z trwogą na USA. Na szczęście najbardziej demokratyczne kraje już się zorganizowały i wysyłają siły pokojowe do USA. Halo, halo, Moskwa? Halo, halo, tak, tak, tutaj z Placu Czerwonego z Państwem się łączę. Jak widzicie, przede mną, za mną, wszędzie czołgi. To są pierwsze dywizje, które ruszają z pomocą humanitarną w kierunku Florydy. Wszyscy się musimy zjednoczyć. Dzisiaj wszyscy jesteśmy Trumpami. Pamiętajcie, ci żołnierze będą bezinteresownie pomagać liczyć głosy. A już na mównicę wchodzi przedstawiciel polskiego kontyngentu partyzantów. Posłuchajmy go. Спасибо, большое спасибо. Я w imieniu narodu polskiego, который смотрит w telewizję Info, TVP Info. Извините, пожалуйста, это крапля wzruszenia, потому что wielki demokratyczny kraj, ja хотел сказать спасибо большое для Владимира Ильича Путина, который выслал танки, swoje tanki teraz jedą na Florydę. Jeszcze wczoraj te tanki stali, ja знаю, через granicy ukraińskiej, tam pilnowały oni demokracji. Спасибо большое dla Aleksandra Łukaszenka. Спасибо большое, спасибо, до свидания. Dziękujemy. O losy demokracji jesteśmy już spokojniejsi i na koniec dobra informacja gospodarcza dla Polaków. W związku z zacieśnieniem stosunków z Rosją rząd Jarosława Polskę Zbawa zamierza zastąpić złotówkę rublem, bo jak wiadomo, lepszy rubel w garści niż kanalia w klatce. Dziękuję Państwu bardzo. Przypominam, że mój kanał cały czas można sponsorować jeszcze w złotówkach. Link do Patronite w opisie. Dziękuję bardzo. Czekam na Wasze opinie i do zobaczenia. Cześć.